Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pawkonowego Pucharu Świata. Dzisiaj najmniejsza skocznia ze wszystkich, na której będziemy skakać, z tego co mi się wydaje, nawet jestem pewien, czyli Rasnov H S dziewięćdziesiąt siedem. Mamy tutaj konkurs drużyn, y, duety w rzeczywistości, ale oczywiście u mnie to będzie konkurs drużynowy, bo nie da się w D S zrobić duetów. I dwa konkursy indywidualne. Kwalifikacje poszły słabo, dopiero szesnaste miejsce. A i to jest ostatni konkurs przed rowerem. Niedługo zaczyna rower. Lepiej, lepiej, bardzo udany skok teraz. No i prowadzimy. Dość dużo przewagą pięć punktów. Było cięcie dlatego, że mi mikrofon spadł. Jak wygląda się w drugiej serii póki co, no raczej nie powinniśmy mieć problemu z wygraniem. osiemdziesiąt osiem metrów potrzebujemy tylko, żeby wygrać w Rasnovie. Słabe wyjście z progu, bardzo słabe i ledwo. Ale jednak, no nie jeszcze ledwo, ale wygrywamy. Pierwszy konkurs indywidualny w Rasnovie. Teraz pora na... Pierwszym w Rasnovie na podium skoczył Piotr Żyła. Indywidualnym. Ale to niestety dalej skoczył tragicznie, mimo wszystko zostaje jedynką. Chodzi o Polskę. Do... Jan Ch... Co zrobił Jan Habdas? Ależ on odpalił dziewięćdziesiąt osiem i pół metra. Najlepszy skok póki co tego konkursu. No i no Polska z wyraźną przewagą nad stawki, ale Paweł Pawkon nie ma. Dobre warunki są. Dalekie latanie. I udowadnia to Paweł Pawkon. dziewięćdziesiąt osiem i pół metra. Trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach. Indywidualnie Żyła bardzo słaby skok. Płacki poprawił. Habdas skacze dzisiaj fenomenalnie, no i Polska wygra. Ale Paweł Pawkon na pewno chce polecieć daleko. W tej drugiej serii indywidu drużynówki. Chyba dobrze trafił na próg, chociaż trzeba było za H S, albo równo dla H S. Nie, pół metra bliżej, ale Paweł Pawkon najlepszy indywidualnie, a Polska wygrywa konkurs drużynowy. Niemcy uciekają ją Czechy.